Cześć, mi się wydaje, że tak dużo różnych głosów możemy w naszej czaszce słyszeć, przechodzą przez naszą głowę. Nie mówię tak o konkretnych oczywiście głosach, tylko mówię o może tak bardziej myślach, jakichś takich pomysłach, co powinniśmy zrobić, a czego nie. I bardzo trudno jest rozróżnić ten głos, który właśnie, o którym Jezus mówi, Jego głos. Ten, który pozwala nam wstać i pójść i stanąć na Jego drodze, być na niej i jednocześnie otrzymać właśnie i być w tej obietnicy, że nic od Niego mnie nie odłączy, nie jest w stanie oderwać mnie od Niego. Ale te głosy, które może przywykliśmy w procesie naszej poznawania Jezusa, poznawania Go w ramach czasami różnych instytucji religijnych, których się pewnie każdy o takie się w procesie swojej edukacji ocierał. Niektóre bardziej do nas może przemawiały, niektóre mniej, ale zawsze to były głosy, które miały nas na coś naprowadzić. Czasem bardzo często mówione w bardzo dobrej wierze, żeby nam pomóc, żeby pomóc nam usłyszeć właśnie Jego głos. Ale czasami te wszystkie głosy mogą w naszej czaszce powodować, że myślimy, że nie ma dla nas szans, że przecież powinnam zrobić to, to, to i to, bo tego jest tak strasznie dużo, że nie jestem w stanie nawet o tym pomyśleć, a co dopiero zrobić. Więc w związku z tym zamiast mnie uruchomić do działania, blokuję, siedzę, jestem coraz bardziej skoncentrowana na sobie, na tym, czego nie mogę, na tym, co powinnam, a nie na tym, co konkretnie prowadzi mnie i woła mnie do akcji, do poruszenia się, do zrobienia czegoś małego, jednego kroku. Bo to potem przyjdzie następny i następny i następny, ale możemy zrobić krok po kroku, na pewno nie wszystko naraz. Właśnie taki jest Jego głos, tak mi się wydaje. A jak ty myślisz? Podziel się ze mną twoim zdaniem. Cześć.